Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Cześć moi kochani. Wciąż walczę o to, aby kanał wrócił do programu partnerskiego. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam do ostatniego odcinka. Nie wiem, czy za tydzień będzie odcinek, bo odwołuję się od decyzji YouTube'a, a trzeba to zrobić za pomocą filmu, co też oznacza ogromne emocje, dużo czasu na przygotowanie, a do tego jeszcze czuję swego rodzaju wypalenie i zmęczenie, ale mam nadzieję, że się odbije i co jakiś czas będziemy się jednak tu słyszeć. Mam na to wielką nadzieję. A teraz już przechodzę do historii, żeby nie przynudzać. Od dawna mam na uwadze parę spraw, którymi zawsze chciałam się z wami podzielić. Jedną z nich jest opowieść o pewnej zbłąkanej kuli, która każe się zastanowić nad tym, jak działa przeznaczenie. Czy może wypełnić się, ale z opóźnieniem? Czy też właśnie to opóźnienie jest wynikiem zadziałania jakiejś siły wyższej? Czy to błędy w Matrixie, które w jakimś momencie naprawione prowadzą do nieuchronnych jednak skutków? A może to zwykły, nieprawdopodobny, ale jednak tylko przypadek? Henry Ziegland urodził się w 1861 roku w Honey Grove w Teksasie. Miał szczęście wychowywać się na dużej rodzinnej farmie, która zresztą istnieje do dziś, choć wydaje mi się, że została już opuszczona. Niewiele wiadomo o charakterze Henry'ego, ale być może przez to, co się później wydarzyło, w niektórych źródłach opisywany jest jako świadomy tego, że może sobie ludzi owinąć wokół palca. Jest jedną z tych osób, która ma przeświadczenie, że złapała Pana Boga za nogi i może robić, co chce. Nie wiadomo, ile w tym prawdy. Udokumentowane natomiast jest to, że do pewnego momentu mieszkał z rodzicami w gospodarstwie, uczył się od nich, przyglądał, jak je prowadzić, a kiedy seniorzy odeszli z tego świata, niejako naturalnie odziedziczył farmę, rozgościł się tam, stał się gospodarzem i ją rozwijał. Niebawem związał swoje losy z Charlą Caris, urodzoną w 1862 roku skromną dziewczyną, która bardzo szybko się w nim zakochała po uszy. Wydaje się, że była sąsiadką mężczyzny, ponieważ również wychowywała się w Honey Grove i niektóre źródła donoszą, że mieszkała w dużo skromniejszym domu niż ukochany, ale gdzieś pomiędzy okolicznymi polami jej ojciec w 1855 roku wybudował ich rodzinne gniazdo.
Wiadomo natomiast, że jej rodzina była bardzo zżyta ze sobą, szczególnie rodzeństwo. Nie wiem dokładnie, ile go było, ale wiadomo, że było ze sobą związane, pomagało sobie i opiekowało się sobą wzajemnie. Wydaje się, że Charla mogła być najmłodsza. W każdym razie jej brat lub jeden z braci zawsze bardzo się nią opiekował, bronił jej, wychowywał ją trochę jak córkę. Było tak nawet wówczas, gdy dziewczyna przeprowadziła się do Henry'ego na jego farmę. Zamieszkała w jego gospodarstwie, oczywiście pomagała mu, pracowała tam, ale brat upewniał się, czy wszystko jest w porządku, nie ma żadnych kłopotów, nie trzeba jej pomóc i wydawało się, że dobrze trafiła. Być może dlatego bardzo ufała mężczyznom i tak bardzo zaangażowała się w związek z Henrym. Do tego stopnia, że zdecydowała się zamieszkać z nim na jego farmie. Bez ślubu, co w tamtych czasach było naprawdę ogromnym aktem zaufania i miłości. Pomimo iż zaręczyny były dopiero w planach, kobieta stała się jednak nieoficjalną panią domu. Jednak w 1881 roku zmienił się trochę układ sił, ponieważ do gospodarstwa rodziców Henry'ego miał prawo również jego brat Jacob. Wydaje się, że salomonowym wyjściem było przekazanie pod opiekę gospodarstwa bratu, a samemu przejęcie farmy narzeczonej. I tak też się stało. Henry przeprowadził się z Charlą do jej domu. Miał już doświadczenie, więc były nadzieje na rozwój farmy. Jednak w 1883 roku, kiedy związek pary miał już mniej więcej 5 lat, Henry doszedł do wniosku, że chce rozpocząć życie na własny rachunek u siebie i już bez narzeczonej, która w tamtym momencie ewidentnie spodziewała się raczej rychłego ślubu niż rozstania. Otrzymała jednak deklarację, że Henry zostawia jej wolną drogę, ponieważ właśnie odkupił farmę od brata oraz innego właściciela, bo wygląda na to, że brat jej część komuś sprzedał. Teraz całe gospodarstwo rodzinne znów było Henry'ego i zamierzał się na tym skupić, nie biorąc nawet pod uwagę wiązania się węzłem małżeńskim. Charla, która była bardzo zakochana w mężczyźnie, przy którym trwała od kilku lat, nie wyobrażała sobie życia bez niego. Ponadto poczuła się upokorzona tym, że porzucił ją, zostawiając w takiej sytuacji. Wszyscy przecież wiedzieli, że była z nim od lat w nieformalnym związku. Miała za niego wyjść i choć do tej pory nie bała się żadnych plotek, to teraz zdała sobie sprawę, że najprawdopodobniej zostanie sama, ponieważ w oczach mieszkańców nie jest przecież taką zwykłą panną. Trudno powiedzieć, czy kobieta czuła się bardziej odrzucona i zraniona, czy skompromitowana, a może wszystko naraz, ale tak czy inaczej odebrała sobie życie, co było potwornym ciosem dla jej brata Jamesa Carisa.
James był starszym bratem dziewczyny i zawsze czuł się odpowiedzialny za opiekę nad młodszą siostrą. Urodził się w 1859 roku i mieszkał z rodzicami i siostrą, nie wiem czy jeszcze z jakimś rodzeństwem, w każdym razie w Honey Grove, a ze źródeł, w które akurat teraz zerkam, wynika, że chyba rodzeństwa nie było więcej. Ale o bracie wiemy tyle, że w 1877 roku to on z kolei poznał miłość życia i zamierzał w przyszłości założyć rodzinę. Wszystkie te plany jednak legły w gruzach, gdy usłyszał, co przytrafiło się jego siostrze. Był zdruzgotany i nieprawdopodobnie wściekły na Henry'ego, niedoszłego szwagra, który zrobił ogromne nadzieje siostrze i całej ich rodzinie. Przecież wszyscy go cenili i kochali, jakby był mężem Charlie. Można odnieść wrażenie, że James traktował go niemal jak brata, a nie przyszłego szwagra. Jego gniew był nieprawdopodobny. Może nie dziwi więc, że wkradł się ostatecznie do posiadłości Henry'ego, być może aby go tylko przestraszyć, rozliczyć się z nim, wdać się w bójkę, wyżyć się. Ale skończyło się inaczej. Wyjął broń i posłał kulę w kierunku niedoszłego szwagra. Chłopak nie wiedział, że kula, którą wystrzelił, ledwie drasnęła cel. Henry miał tylko otarty policzek. Kula z impetem poleciała dalej i wbiła się w pobliskie drzewo obok stodoły. Henry był jednak człowiekiem sprytnym i zdawał sobie sprawę, że wściekły James nie odejdzie, nim nie upewni się, że zrobił swoje. Udawał więc martwego, tak przekonująco, że James szokowany odszedł. Ale dopiero gdy wyszedł z tego domu, zdał sobie sprawę, co tak naprawdę zrobił i co to oznacza. Z natury nie miał porywczego charakteru, nigdy nie planował odebrać komukolwiek życia. Wręcz przeciwnie, bardzo je cenił i dlatego tak mocno zareagował na ogromną stratę, którą przeżył, a wcześniej na niesprawiedliwość, jaka spotkała jego siostrę. Teraz jednak było już za późno. Stał się groźnym przestępcą. Nie mógł się z tym pogodzić i z kolei skierował lufę w swoją stronę. Nacisnął spust. Stracił życie natychmiast. Wszystko to wydarzyło się w stodole na posesji Henry'ego, który w żaden sposób nie skojarzył tych dramatycznych wydarzeń z bliskością pewnego drzewa, które chciał usunąć 5 czerwca 1903 roku. Być może jeszcze pamiętał, jak zniszczył pewną rodzinę, ale na pewno to, że pewne drzewo uratowało mu życie. No, w pewnym sensie. W każdym razie przejęło kulę. Nawet fotografował się przy nim, dumny i zachwycony. Nie jest pewne, czy kiedykolwiek myślał o tym, że przyczynił się do tego, iż dwoje młodych ludzi odebrało sobie przez niego życie.
Wydaje się jednak, że żył dalej tak jak chciał. Porządkował swoje gospodarstwo, którym wciąż się opiekował. Drzewo jednak zaczęło mu przeszkadzać. Było duże, zajmowało sporo miejsca. Nie mógł sobie jednak poradzić z jego usunięciem. Poprosił więc swojego brata Jakuba, by ten pomógł mu rozprawić się z drzewem. Mężczyźni próbowali zabrać się za robotę, tak jak zrobiłby to każdy. Chwycili za siekiery. Ale choć minęło bardzo wiele czasu, postępy prac były niewielkie. Henry doszedł do wniosku, że czas działać stanowczo. Znudzony zabawą z piłą, zdecydował się użyć dynamitu. Uznał, że wystarczą 3 laski, które przymocował do drzewa i podpalił. Rzeczywiście wybuch był spory, a drzewo zostało częściowo wysadzone. Jednak Henry nie osiągnął efektu, o jakim myślał. Kula, która znajdowała się wewnątrz drzewa, nagle wyfrunęła. Tak, ta, która utkwiła w nim 20 lat wcześniej, gdy James wypalił ją ze swego pistoletu. Teraz siłą eksplozji została wydarta z pnia i poleciała w kierunku Henry'ego. Co niesamowite, trafiła go prosto w głowę i mężczyzna padł bez życia, realizując plan Jamesa sprzed dziesięcioleci. Wtedy ocalał, ale los wypuścił kulę, którą kiedyś wystrzelił James i tym razem nie spudłował. Historia ta do dziś budzi ogromne emocje, ponieważ gdyby brać ją za zwykły przypadek, to wydaje się on co najmniej nietypowy, żeby nie powiedzieć niewiarygodny. Nic dziwnego, że mało kto chce rozumieć tę historię w ten sposób. Większość uważa, że zadziałało tu przeznaczenie, los. Henry miał zginąć od kuli wystrzelonej przez Jamesa. Jednak wcześniej być może miał czegoś jeszcze dokonać, coś naprawić, odegrać jakąś rolę w życiu swojej rodziny czy kogokolwiek, może okolicy. Co nie znaczyło, że nie zasłużył na sprawiedliwość za to, co uczynił zakochanej w nim kobiecie i jej bratu. Jestem bardzo ciekawa, jak to widzicie. Czy to był zwykły przypadek, czy jednak jakieś dziwne, opóźnione przeznaczenie? Wydaje się niemożliwe, że ta kula, która wypadła z drzewa po 20 latach, mogła polecieć akurat w tym kierunku i trafić dokładnie w człowieka. Tam nie było tłumów, dookoła było mnóstwo przestrzeni. Znajdowały się tam wtedy tylko dwie osoby i całe kilometry kwadratowe powierzchni, którą mogła przeszyć kula. Oczywiście było dużo większe prawdopodobieństwo, że pofrunie gdzieś w powietrze, w przestrzeń, w inne drzewo. Ale pofrunęła w kierunku człowieka, Henry'ego, i trafiła go dokładnie w głowę. A przecież często snajperów szkoli się miesiącami, latami, by mogli strzelać tak celnie. Kochani, koniecznie dajcie mi znać, jak to widzicie, co tu się wydarzyło. Czy to była sprawiedliwość losu, czy po prostu zwykły wypadek.
Ale moi kochani, opowiem wam jeszcze jedną historię, która nawiązuje trochę do tej opowieści o zaginionej zabawce z poprzedniego odcinka. Wydaje mi się, że powstała pod jej wpływem, bo Paulinie przypomniała się jej opowieść. No i oczywiście już się domyślacie, że historię znam od was. A pasuje i do świąt, i do tego odcinka. Nie kryję, że chyba nawet trochę mnie ta historia natchnęła, by poruszyć akurat ten temat tej zbłąkanej kuli, która po latach trafiła, no może nie do właściciela, ale do celu. A mianowicie Paulina wiele razy słyszała od swojej mamy, że kiedy ta była mała, w pewne święta spodziewała się dostać od dziadków piękną, wymarzoną lalkę. Co prawda babcia mamy Pauliny nigdy nie powiedziała wprost, że dziadkowie kupili tę lalkę, ale można się było tego domyślić z różnych sugestii. A czas był bardzo szczególny i ta lalka miała być swego rodzaju pamiątką, zamknięciem pewnego okresu w życiu rodziny. Ponieważ, jak wspomina Paulina, dziadkowie jej mamy, Oli, jechali wtedy na stałe za granicę, zaraz po świętach. Wiadomo było, że na dłużej, z ich drugą córką. Ale wyglądało to tak, że ci przyjezdni nie byli przygotowani na zbyt dużą gwiazdkę. Wybrali się trochę wcześniej zupełnie niespodziewanie i nie mieli właściwie nic dla dzieci w rodzinie. A z kolei dziadkowie nie spodziewali się, że przyjadą w Wigilię, ponieważ mieli zjawić się najwcześniej w drugi dzień świąt. Ponieważ jednak wyszło jak wyszło, ta wspaniała lalka, która miała w Wigilię trafić do mamy Pauliny, została gdzieś schowana, jak wspominała gospodyni, najprawdopodobniej w szafie, a to po to, by nie zrobiło się niezręcznie. Byłby to wtedy wyróżniający się taki najbardziej efektowny i najdroższy prezent, w sumie jedyny taki, który jakiekolwiek dziecko dostałoby podczas tego rodzinnego spotkania. Lalka musiała poczekać na inne czasy. Jednak babcia, wyjeżdżając na wiele miesięcy, a jak się potem okazało lat, zostawiła komuś w rodzinie dyspozycję, by tę lalkę dać mamie Pauliny na urodziny. Niestety jednak, choć przeszukano wtedy cały dom, przetrząśnięto tę szafę co do ostatniego centymetra, zaglądano za nią i pod nią, we wszystkie zakamarki domu i strychu, nie udało się znaleźć tej lalki i mama Pauliny jej nie dostała. Minęło wiele lat, również dziesięciolecia, i po wielu prawnych perturbacjach dom dziadków trafił właśnie do mamy Pauliny. Oczywiście rozpoczęły się remonty, modernizacja, ale także wyrzucanie starych rzeczy, które przeleżały w tym domu pod opieką innych krewnych bardzo wiele czasu. Jakież było zdumienie mamy Pauliny, pani Oli, gdy za jedną z szaf, pewnie nieruszanych od dawna, a właściwie z tego co rozumiem, za jedną z tych szaf, taką ciężką, dębową, pięciodrzwiową, znalazła wymarzoną niegdyś lalkę, do której przyczepiona była karteczka dla kochanej Oleńki, bo jak wspominałam, tak miała na imię mama Pauliny. I lalka po wielu latach trafiła do właścicielki. Była jej przeznaczona. Wcześniej przez wiele lat podobno mieszkańcy tego domu szukali jej zawzięcie. Trafiła jednak do rąk własnych, mniej więcej po 25 latach.
Los, przeznaczenie, przypadek czy nieumiejętność poszukiwań? Ocencie sami. A ja już, moi kochani, dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że wypoczywacie, cieszycie się spokojem, miłą rodzinną atmosferą. Wasze brzuszki są szczęśliwe, głowy gotowe do snucia planów i marzeń, a ja życzę, byście wszystkie je spełnili w kolejnym roku. Mam nadzieję, że do usłyszenia niebawem. Nie wiem, czy za tydzień, czy za dwa, ale na pewno będę się tu pojawiać, jak tylko wygoję skrzydła. A teraz już, moi kochani, buziaki i do usłyszenia.